Masz problem lub pomysł na ciekawy materiał? Pozostaw go w całkowicie anonimowym formularzu. Dołącz do społeczności, dzięki czemu otrzymasz porcję dodatkowych wiadomości w każdą niedzielę o 17 w postaci maila ode mnie. W zamian otrzymasz ciekawego e-booka. Adresy formularzy znajdziesz pod filmem. Jeżeli ta lekcja będzie dla Ciebie wartościowa, będę wdzięczny za pozostawienie komentarza oraz łapki w górę, co zwiększy zasięg kanału. A tymczasem cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczek, a w dzisiejszej lekcji, kontynuując tematykę związaną z CCNA 200-301, chciałbym pokrótce omówić proces przypisywania adresu IP do interfejsu sieciowego, tak aby po jego konfiguracji i po restarcie urządzenia nadal ten adres znajdował się przypisany do jednego z interfejsów, czy to routera, czy też switcha. Krótki plan na tą lekcję, czyli wyświetlenie listy interfejsów sieciowych, przypisanie adresu IP do jednego z interfejsów sieciowych, następnie potwierdzenie tego przypisania, czyli ponownie wylistowanie tych interfejsów, a jeden z nich będzie miał już przypisany adres IP, skopiowanie konfiguracji lokalnie, tak aby była ona zapisana na stałe w momencie restartu urządzenia, ta konfiguracja zostanie wczytana. Wyświetlenie działającej konfiguracji, czyli to, co zostało skopiowane. Chcemy zobaczyć, czy faktycznie jest tym, co zostało skonfigurowane. Opcjonalnie przeniesienie konfiguracji z urządzenia USB, czyli powiedzmy takiego backupu, i usunięcie konfiguracji w momencie, gdy nie będzie ona już nam do niczego potrzebna. Na początek polecenie, które listuje dostępne interfejsy sieciowe na danym urządzeniu, czyli jest to show IP interface brief. Oczywiście konieczne jest przejście do trybu uprzywilejowanego. Jak widać, są to dwa interfejsy fizyczne oraz interfejs wirtualny VLAN 1. Interfejsy fizyczne są gigabitowe 0001, natomiast w tym momencie nie ma przypisanych adresów IP do żadnego z tych interfejsów i technicznie rzecz ujmując, każdy z tych interfejsów jest po prostu wyłączony. Kolejnym krokiem jest właściwe przypisanie adresu IP, czyli wybranie z listy dostępnych jednego interfejsu. W tym przypadku jest to Gigabit Ethernet 00. Oczywiście musimy przejść do konfiguracji interfejsu. Mając już wybrany interfejs, wpisujemy interfejs Gigabit Ethernet 00. Następnie w konfiguracji już tego konkretnego interfejsu możemy przypisać adres IP, czyli IP address 192.168.1.1 i maska podsieci w notacji 255.255.255.0 w tym przypadku oczywiście, natomiast maska podsieci oczywiście zależna jest od tego, jaki adres chcemy skonfigurować. Na koniec no shutdown, czyli podniesienie interfejsu, o czym świadczy ostatni wiersz. Interfejs po chwili zmieni swój status na up, czyli jest on podniesiony i będzie miał w tym momencie już przypisany adres do jednego ze swoich interfejsów. Aby to potwierdzić, wychodzimy Ponownie do trybu uprzywilejowanego i wydajmy polecenie show IP interface brief ponownie, widząc w wyniku jeden z interfejsów, czyli ten, który wybraliśmy, Gigabit Ethernet 00, ma przypisany adres IP. Tutaj na tym widoku nie będzie pokazanej maski, natomiast mamy status up, nie ma jeszcze linku, czyli ten interfejs nie został podłączony do sieci, ponieważ protokół jest down. Następną istotną sprawą jest oczywiście zapisanie tej konfiguracji, czyli konfiguracja, która utrzymuje przypisany adres IP. W tym momencie jest to running config. Natomiast gdybyśmy wykonali reload, czy też zabrakłoby zasilania i router by się po prostu wyłączył, czy też switch, ta konfiguracja przepadłaby, ponieważ nie jest zapisana. Jest ona w pamięci ulotnej, a nie w pamięci na stałe zapisanej. W momencie uruchomienia urządzenia ten plik konfiguracyjny jest poszukiwany, jeżeli jest znaleziony, zostaje po prostu wczytany. Więc w trybie uprzywilejowanym mamy polecenie copy running config i startup config. Wskazujemy nazwę pliku tak naprawdę na urządzeniu, który ma utrzymywać tą konfigurację. Najlepiej, najbezpieczniej jest zostawić domyślny, czyli startup config i po prostu kliknąć Enter. Zostaje uruchomione budowanie tej konfiguracji i po chwili, w zależności oczywiście od tego, ile informacji jest do zapisania, pojawi się status OK. Możemy w tym momencie wykonać reload, czyli uruchomić ponownie to urządzenie, aby sprawdzić, czy ta konfiguracja nam się wczyta. Po restarcie możemy oczywiście przy pomocy polecenia show running config znaleźć sekcję. W tym przypadku szukamy sekcję interface, gdzie zobaczymy przypisany adres IP, tutaj już z maską podsieci, natomiast pozostałe interfejsy są nadal nie skonfigurowane. Najważniejsze, że ten jeden interfejs ma przypisany adres IP. Jeżeli chodzi natomiast o konfigurowanie czy też kopiowanie konfiguracji z USB, polecenie copy po spacji nazwa urządzenia USB, czyli USB flash 0, dwukropek i spacja, następnie nazwa konfiguracji. Jeżeli wszystko było robione na domyślnych ustawieniach, jest to running config. I natomiast jeżeli została wskazana inna nazwa, tą nazwę tego pliku, który znajduje się na urządzeniu USB, musimy wskazać, aby odczytać konfigurację do konfiguracji running config. Usunięcie konfiguracji, czyli wyczyszczenie urządzenia do stanu fabrycznego, co trzeba oczywiście wykonywać z rozwagą, ponieważ przy braku backupu takiej konfiguracji możemy sobie napytać biedy. Jest to polecenie z poziomu uprzywilejowanego. Użytkownik taki może wykonać polecenie erase startup config i tutaj oczywiście należy potwierdzić status OK i informacja, że ta konfiguracja została usunięta z pamięci NVRAM. Po uruchomieniu ponownym takiego urządzenia mamy czystą konfigurację, którą możemy od nowa ustawić.
Warto sprawdzić to wszystko w praktyce, więc uruchomiłem Cisco Packet Tracer, Routers, wybiorę urządzenie na przykład 1841, przesunę na pole konfiguracyjne. Urządzenie oczywiście potrzebuje chwilę, aby się uruchomić, natomiast jest to urządzenie czyste, czyli konfiguracji nie ma. Przechodzimy do trybu uprzywilejowanego, wydajemy polecenie show IP interface brief. Mamy dwa interfejsy fizyczne, tym razem Fast Ethernet 00, Fast Ethernet 01 oraz VLAN 1. Oczywiście tutaj nazwy tych interfejsów różnią się w zależności od tego, jaki typ urządzenia mamy. Są urządzenia starsze, które obsługują maksymalnie Fast Ethernet, czyli 100 megabitów, natomiast są urządzenia nowsze, które w standardzie obsługują również gigabit, natomiast wstecznie są w stanie również obsługiwać 100 megabitów oraz 10 megabitów. To tak naprawdę nie ma znaczenia, to bardziej chodzi o samą zasadę konfiguracji, natomiast tutaj jeżeli chodzi o prędkość, w tym momencie jest to dla nas nieistotne. Więc mamy te interfejsy, ja wybiorę Fast Ethernet 0.0, aby skonfigurować adres IP. Configure Terminal, wybiorę poleceniem interface fast i poprzez tab będę sobie dopełniał, więc mamy już Fast Ethernet i teraz dopiszę jeszcze 0.0. Jesteśmy w trybie konfiguracji tego konkretnego interfejsu. IP adres 192.168.1.1 i maska 255.255.255.0, czyli standardowe 24. Następnie no shutdown, interface change state to up, czyli interfejs został w tym momencie podniesiony. Klikamy Enter. Możemy wyjść z trybu konfiguracji globalnej do trybu uprzywilejowanego i jeszcze raz zobaczymy sobie poprzez wydanie polecenia show IP interface brief, czy faktycznie ta zmiana została dokonana. I tutaj, jak widać, interface fast 0.0 ma przypisany adres. Jest to przypisanie adresu manualne, status up, natomiast jako że nie jest podłączony do sieci lub też do innego urządzenia, tutaj protokół jest nadal w trybie down. Natomiast oczywiście możemy wykonać jeszcze polecenie show running config i tutaj również powinniśmy mieć tą konfigurację i ta konfiguracja znajduje się, wystarczy kliknąć kilka razy spację, aby przejść do sekcji interfejsów i ten interfejs 00 jest tutaj przypisany z poprawnymi parametrami. Natomiast oczywiście po restarcie takiego urządzenia ta konfiguracja przepadnie, więc aby temu zapobiec, copy running config do startup config, enter. No i tutaj pyta nas się system, o nazwę pliku destination file name. Domyślnie jest to startup config. Tutaj oczywiście można zapisać sobie dowolną nazwę, natomiast warto zostawić domyślną ze względu na to, że po prostu system łatwiej ma to później wszystko uruchomić i my też widzimy, że to jest startup config, a nie konfiguracja XYZ na przykład. Więc tutaj budowanie konfiguracji dosłownie ułamek sekundy, mamy OK, więc bardzo teoretycznie powinno teraz po wydaniu polecenia reload i po potwierdzeniu to urządzenie zostać zrestartowane i powinna zostać wczytana ta konfiguracja oczywiście, tak aby zapewnić poprawne działanie z tymi ustawieniami. Po zalogowaniu jeszcze raz show running config i mamy potwierdzenie, że po restarcie również ta konfiguracja została wczytana poprawnie bez żadnych problemów i pytań dodatkowych o to, czy chcemy zaczynać na przykład od początku konfigurację, ponieważ system operacyjny znalazł sobie ten plik i go po prostu wczytał. W momencie, gdy mamy tą konfigurację zapisaną i po restarcie urządzenia chcemy z jakiegoś powodu tą konfigurację usunąć. Po przejściu do trybu uprzywilejowanego możemy wpisać od razu polecenie erase running config lub też użyć znaku zapytania, aby zobaczyć dostępne opcje. I mamy tutaj polecenie erase. Rozpoczynam pisanie, tabulatorem dopełniam ponownie poprzez znak zapytania parametry tego polecenia. No i mamy tutaj tylko jeden parametr, czyli erase startup config, również poprzez dopełnienie, Enter. No i tutaj ostrzeżenie, że chcemy usunąć konfigurację, która znajduje się w pamięci NVRAM, czyli pamięci nieulotnej. Jeżeli zostanie oczywiście usunięta, cała konfiguracja przepadnie. Klikamy Confirm, Erase of NVRAM Complete. No i mamy po restarcie jeszcze jednym mamy urządzenie, które będzie miało czystą konfigurację, którą możemy sobie dowolnie zmienić, tworząc ją od zera. O czym świadczy oczywiście tutaj informacja, czy chcemy zacząć konfigurację z takim podpowiadaniem ze strony systemu operacyjnego. Tak więc w tej krótkiej lekcji przedstawiłem pierwsze kroki, które pozwalają na konfigurację adresu IP na interfejsie. Oczywiście wylistowanie takich interfejsów, sprawdzenie konfiguracji, która jest obecnie, czyli running config, natomiast również poprzez show startup config możliwe jest podejrzenie konfiguracji startowej, czyli tej, która jest zapisana na stałe w pamięci nieulotnej NVRAM, jak również usunięcie konfiguracji, jeżeli z jakiegoś powodu jest ona nam już niepotrzebna lub jest błędnie skonfigurowana gdzieś w przeszłości, więc możemy w taki sposób łatwo sobie wyczyścić urządzenie do stanu początkowego i po prostu zacząć wszystko od nowa. Także w tej lekcji to tyle. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału A jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.